Witam serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dwie W S-ki. Ja na sto dwudziestce piątce, zaopatrzonej w fanfarę, radiostację, J B L-ka na bogatości, porobione sakwy rowerowe trzydzieści litrów, straże też pospawane, przód też zrobiony, ładowanie na komórkę oraz mój tato na sto siedemdziesiątce piątce. Ładowanie na komórkę zrobione, silnik przygotowany. Jedziemy, pierwszy dzień dzisiaj jest do Częstochowy i zobaczymy, jak to będzie. Już jakieś osiemdziesiąt kilometrów za nami z Bolesławca do Lubiąża. Na razie motor ani jeden się nie popsuł. Wszystkie grają. Chwilowa przerwa, goni nas brzydka pogoda, to mój tatuś ukochany. Tak to wygląda. I zaraz będziemy lecieć dalej. Niepotrzebnie brałem J B L-a głośnika, bo i tak go w ogóle nie słychać. Prędkość taka średnia to mamy gdzieś sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć na godzinę. Dobrze motorki się spisują. Jest dobrze!
Obróć go w drugą stronę!
<laughs>
Naprawa. I ostatnia, daj Boże.
E, pierwsza poprawa, naprawa i ostatnie. Pokaż coś bezpiecznik, czy już go nie masz?
Ja już go wyrzuciłem.
Nie, Grzesiu chyba.
Aha, <laughs> do śmietnika.
Poszedł, poszedł.
Grzesiu, Grzesiu się tak Grzesiu się tak wkuźbił,
Tak, do śmietnika. Recykling.
<laughs> Dałem bezpiecznik siedem i pół na ładowanie przed regulatorem, także e,
że żeś tak słaby ten dał.
Jaka kara.
musieliśmy... Kara boska.
Dobra, damy teraz piętnaście. Bo nie, nie wiem.
Daj od razu trzydziestkę.
Pewnie, od razu się spaliło coś.
Eee, to jak będziemy się zatrzymywali, to trzeba będzie kupić nowe?
Moja W S K pali cztery, M Z K T S K pali jakieś pięć i pół, pięć, a taty pali sześć, sześć i pół.
Nie, ja mam. Ja mam jeden i jeszcze mam jeszcze jeden.
Pierwsze zatrzymanie jest bardzo akuratnie.
O, działa!
<laughs> O, naprawiłem GoPro.
Jo! Naprawiłeś GoPro!
No to tak, zastała nas lekka burza. Jedziemy w tamtą stronę.
Czekamy na autobus.
Czekamy na autobus. No i tak, mi W S K się zatarła, jadę, jadę z prędkością tam siedemdziesiąt na godzinę i nagle trzask, koło w poślizg i złapał przyczepność, pojechałem dwa metry dalej. Zatrzymałem się. Kompresję trochę straciła. Po jakichś piętnastu minutach udało nam się odpalić i tak jadę sobie teraz ją pięćdziesiąt na godzinę. Zobaczymy, co będzie.
Czekaj.
Gdzie to jest? W rękawie?
No, tak, tak, tak to wygląda. Cali mokrzy. Jedziemy do Częstochowy. Otóż W S K sto dwadzieścia pięć troszeczkę ledwo, W S K sto siedemdziesiąt pięć bez najmniejszego problemu, M Z K T S K sto dwadzieścia pięć no tak trochę pyrchała trochę na drodze, <laughs> coś tam olejem, nie no, śmieję się bardzo ładnie. Dojechali na jasną górę. Znaczy nie taką jasną, bo jest trochę ciemno, bo pochmurno, ale <clears throat> jasną w serduszku Polaków. trzysta przejechane kilometrów, trzysta dziesięć z Bolesławca Dolnośląskiego. Spalanie, które wcześniej powiedziałem, to było na sto siedemdziesiąt kilometrów. Czyli moja spaliła z cztery na sto siedemdziesiąt, taty sto siedemdziesiąt pięć spaliła gdzieś sześć siedem, nie tato? I M Z spaliła szóstkę czy tam piątkę. Pozdrawiam serdecznie, pierwszy dzień się udał.